Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku. Jestem Mateusz, to jest Grand Theft Auto cztery. Jedziemy sobie do Elizabety i dostałem przed chwilą es em eska, ale chyba czytałem go od, u tego, tak? A, to źle mi w ogóle save'a wczytało, bo ja przecież zapisywałem w tym jego mieszkaniu. Tylko zrestartowałem sobie komputer. Mam wrażenie, że inaczej się ten dźwięk rozchodzi teraz. Ale nie wiem. Mm, no i co? Mm, no i wczytało mnie tutaj w klubie. Dziwna sprawa. Ale przyzwyczaiłem się, że ten save G T A się jakoś dziwnie wczytuje za każdym razem. O, moje plecy. Ale chuj tam w te plecy, kurde, jak mnie ten język, teraz mnie już w innym miejscu zaczęło boleć, u góry. Ja nie wiem, a było tak dobrze.
Not again.
Not again. Ej!
Oh, fuck this.
Dobra, nie będę do niego strzelał. Odpuszczę. Jeden raz.
This is starting to hurt.
Wow! Ej, to tego nie wiedziałem. Jaki detal zajebisty. Wow! O kurde, ty. Aż muszę zobaczyć, jak będę grał w piątkę, czy takie rzeczy też są. Ty, no nie sądziłem, że przejeżdżając, znaczy uderzając w taki murek, to to się wydarzy, nie? Że, że, a co tu? <laughs> Przepraszam, bo ja, ja, ja w to pacam jak ten, a tu przecież wy dostajecie apopleksji, y, słysząc takie uderzenia. O kurde, ale mi się chce kichnąć, ale mi kręci w nosie, ale mi kręci w nosie. I nic. No niefortunnie. No nie, ale za to mnie swędzi nosek. Ładna muzyczka. Może się zamknę, żebyście mogli sobie ją posłuchać, a może się nie zamknę, żebym nie dostał copyrightów, ale wszystkie prawa autorskie, jakie obecnie dostaję, są yy, Że właściciel pozwala, więc nie dostaję yy, tych ogłoszeń na kanale. Znaczy tych zgłoszeń, nie? W jednym tam odcinku chyba było. To chyba dałem, żeby wyciszyło utwór. Nie wiem, jak to finalnie wyszło. Nie pamiętam. Obfite żniwo.
You know, Chico, hold up. Where do you think you're going, man? You gotta hold up in here. I'm talking to you, all right?
Johnny! Back off of him, you stupid shit! Can't you tell the difference between a narc and one of my upstanding business associates? I'm sorry about Andreas here. It's impossible to find good help in this city.
Don't worry about it.
I'm supposed to protect you, okay?
Hey, yo.
It's my job.
What up, Johnny boy?
What up?
Talk to your girl. Let's make it happen, Cap.
I didn't think you lost bikers got down with peoples like Mark here. Then with their sports bike, you with your choppers. <laughs> And looking at the two of you don't make no sense to me. It's a crazy city.
Well, this is crazy times, Liz. And there's a recession going on. And in this troubling economic climate, you gotta make compromises. Malcare is my compromise.
<laughs> Hey, yo, fuck you, clown. You can compromise these nuts. Give me some.
Shit, these ain't troubling times for us. People always gonna want what we got to sell. Hell, they're gonna want even more products when they lose their jobs and ain't got nothing else.
Okay, I guess all we gotta worry about is the cops taking us down then.
True that, cat. Hey, yo, E, let them know what it is.
You gotta take some thieving, snitching motherfuckers and show them I'm a bitch. But I ain't they fucking bitch, okay? They bribed the guard on the Eastborough Bridge to let them through without checking their load, right? You guys is gonna go down there and tear them apart. Entiende?
There it is.
All right.
Now get the fuck out of here!
We out.
All right, we out.
Okay, ma.
Avanza, cabrones.
Peace.
Okay, let's go.
What you waiting for the bus?
It's not a fucking parade.
Lo que encontrame una criada, Andreas!
Watch your mouth, son.
Fuck you.
Make yourself useful and clean this shit up!
Uh, um, okay, okay, but you know what? I'm gonna need some rubber gloves. I'm gonna be honest, okay? Because I got...
Chyba będę potrzebował gumowych rękawic.
Let's keep a low profile and ride in the car, man. Dude, can one of your people bring the bikes around?
They teach you boys how to play with the big dogs in the Lost M C? I hope so, because this bitch bite back. Take us to the bridge, Johnny boy.
Hmm.
Damn, I just saw this guy.
Powinieneś...
What was all this shit with you dissing me in front of Elizabeta, man?
I thought you could handle it.
I can't handle, motherfucker. She's just one cold female, and I don't want her thinking I'm a bitch.
Then I guess you got to prove yourself. No pressure, man.
Go fuck yourself, Johnny.
Dobra, starczy, chcę przeczytać S M S a. Powinieneś jakoś wykorzystać fakt, że jesteś przywódcą klubu.
This is one serious gun, amigo.
Okej.
This what they call a street sweeper? That's about accurate for this shit. It'll carve through any motherfuckers dumb enough to stand downwind of us.
No doubt.
I'm guessing Liz wants this convoy hit like a fucking freight train if this is the firepower she's dishing out. Should be interesting.
Okej.
Mam ten samochód, to chyba nasi.
Honey, you're doing so great. I'm gonna take care of this. We're gonna get through this. It's okay.
You gotta be kidding me.
You just breathe.
What's the problem? You're holding traffic up. What's the problem?
Hey, we're kind of in a rush here, okay? Honey, it's okay.
Listen to me, man. You gotta get out of the way.
Just breathe.
You're holding up traffic. What's the problem here?
You remember the classes, okay? Hey, would you just let us through?
Look, you don't got exact change. You're not going through. Those are the rules. I don't make them, but I stick to them. So just turn around and head back to Dukes for me, will you?
What are you kidding me? Look, I will come back with all the exact change that you need, all right? Just let us through, please.
You're gonna pay my bills and put food on the table?
Hey, hey, look, I got some change right here.
Turn around now! Fine. Uh.
Come on, let's get this shit moving.
All right, this one's on us. Now move your ass.
Thanks, guys. You're doing great, honey. It's okay. Just
Hm.
All right, now, let's do this.
<gasps> Mam strikera! Ty, kolejny nowy shotgun. O.
What is it about sitting in little booths and wearing uniforms that turns guys into assholes? These guys ain't gonna know what hit 'em. We gotta get that white shit.
A komu oni zapłacili? Jechać, jechać.
Yeah, yeah, you're good to go. You're good. Go, go.
<clears throat> Coś tu się chyba popsuło.
Yeah, I can't be too sure, but this looks like one of those, uh, fake bills I've been hearing about. You know how it is. Can't trust nothing nowadays. Can't trust the price of gas. Can't trust this president for sure. And you know you can't even trust this money.
Enough of this shit. Just let me through, okay?
Keep it moving, okay?
Mam ich zaatakować?
Give up that van now.
No wsiadaj! No wsiadaj, chłopie! A to mój chyba. Dobra, jakoś zgubimy tym konwojem. Ale dokładnie takim samym samochodem przyjeżdża do nas Terry z, z tym, nie z kasą, tylko mm, z bronią.
See the pigs?
Dobra, panowie policjanci, proszę do mnie nie strzelać. Jestem spokojnym obywatelem.
Oh, fuck!
No, już usunąłem przeszkodę, możemy jechać. Sporo tutaj motocyklistów, nie wiem. Chyba nie macie licencji na to. Oj nie, nie przejechałem żadnego. Nie podoba mi się to.
Take us to the point, Johnny. We got a lock up there.
Jak jest to joint?
So, Malcolm, I got a question for you.
Sure thing, Jonathan. Shoot.
Well, Malcolm, it's your crew, the Uptown Riders. Are you uh, a motorcycle club like us in the Angels of Death?
I don't know. I mean, we ride bikes, and we ride them hard, but the thing is, we don't wear fancy dresses or do pinky finger shakes or anything like that, so I ain't sure what that makes us.
We're adults here, Malcolm.
Allegedly, Johnny boy, allegedly.
So let's not let this descend into an argument about the merits of good American machinery versus foreign plastic fantastic crap.
Or why you guys look like rejects from a bondage club.
Or why you guys dress like the Republican Space Rangers.
Ouch.
Anyway, what I'm asking is, what's the deal with this music you put out and the branded clothing and shit?
It's just part of our vibe, man. Roll with it.
The vibe?
Yeah, man, the vibe. It's how we do. You know, we're a complete subculture. Like you guys used to be back in about, what, sixty-three or something? Completely fucking lost, if you ask me.
We've still got heart, man. The Lost M C are still here. We just don't get on me T V and scream about it.
Yeah, sure you are. Whatever you say, Johnny boy.
Okej.
Woo! Well now, that's a fine little nest egg to get us through a low point in these here global markets, baby.
Sure, Malp. I'm just hoping you, me, and Liz can stay out of jail long enough to enjoy it later on.
Infamia. Ale spoko. Mm, mamy nowego shotguna. Mm, no jednego z moich ulubionych, Strikera. Ulubionego głównie przez Maxa Payne'a dwójeczkę.
Johnny, did you get rid of that stupid bike of yours and drive my van for me?
Yeah, I did, and it handled like a piece of shit. I dumped it in the lockup you mentioned, if you're interested.
Not in the van, baby. But maybe I'm interested in what's in the back of it. I'll send Andrea to check it out. See you soon.
Wow! Jak się ten motor kręci! Ale za to jaki jest szybki. Ej, co jest ty? Ja nie używam spacji w ogóle. Co jest? Jak nim zarzuca?
Okej. Nie, to co, jedziemy do Elizabety. No, zaznacz mi to. Kończyć questy. Czy jest... O, jest tu pan od hot dogów, okej.
What is wrong with me?
Bardzo szybki ten motor, ale strasznie zarzuca. Elizabeta do nas nas napisała.
You got a customer.
You got a customer.
Mucho gusto.
Moja znajoma prosiła mnie o rozesłanie numeru firmy taksówkarskiej i faceta. Firma nazywa się Bellic Enterprises, a to numer pięć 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 dwa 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 dwa. Okej.
Keep it moving.
Z jakiegoś w ogóle... Ej!
You got a death wish?
Chwila! To się nie zgadza! Bo Elizabetę poznaliśmy po tym, jak Dimitri nas zdradził, a jak Dimitri nas zdradził, to firma taksówkarska Romana przestała istnieć. Więc to jest kłamstwo. Panie Rockstar Games, popraw się pan. Marta łaski pełna?
No, I can't. Hey, speak up. I can't hear what you're saying.
Easy.
<laughs> Oh, it's you. One second. No, espera un momento, chica. <laughs> No, all you gotta do is walk through customs and you home free. Está bien. Yeah, I'll, I'll see you soon. Hey, don't worry about my friend Johnny, huh? He's, uh, he's ugly, but he don't bite. <laughs> uh, Andreas!
Sí.
Andreas!
Sí.
Why do I pay you to protect me when you don't do nothing?
What? I, I was in, in the kitchen. I was doing the thing that you told me to...
I don't want no fucking excuses. Get the fuck back in the kitchen.
Pero, okay, está bien. Okay, está bien.
Jesus! Hey, Johnny boy.
What's up?
You had a good time the other day with those boys, huh? Men and their motorcycles.
Sure.
<laughs>
Why we need to hit that convoy so hard? You know, all these bodies can't be good for your business.
Ah, uh, you don't think I could survive out here if I wasn't dropping some people? I'm the big boss.
Okay.
Grubą zdecydowanie.
People gonna love you, but they're gonna hate you even more, right?
Now you're starting to sound like Billy.
They're gonna hate you because you're a woman in this macho fucking world. They're gonna hate you because you're from the island. Stupid people think Latinos ain't worth shit in this town. When you the big boss, and you me, these bodies gotta come with it.
Okay.
I came up from a rough background.
Man tried to turn me out when I was fourteen years old. I fed him his balls.
I'm just saying you should limit your casualties.
When I ended that fucker, I got a reputation in P R. No man touched me after that. Now, I, I ain't saying all men are bad. Would have married three of them if I thought that, right? <laughs>
All right, let's do this, Liz.
Okay, okay. Go get my girl, Martha. She just came in on the adios flight from P R. You think this place look okay? It's so hard to get it nice again once the assholes have their party.
Yeah, it's fine.
Yeah?
Yeah, she'll love it.
Okay.
Hmm.
Where? Andreas!
See.
You fucking missed a spot!
I miss a spa, no.
Come fluff these pillows and get that spot off my couch!
Ech, no dobrze, Elizabeta.
Нихуя!
Było blisko.
Твою.
Jedźmy ci pomóc. <clears throat> Co tam, Jimmy? Coś ostatnio oszczędzasz Terego i Claya, stary. Zadzwoń do nich, niech ci pomogą w akcji. Ej, dzwoniłem ostatnio!
Terry, I need some backup.
Hang tight, I'm on my way.
Okej, dzwoniłem do Terego, widzę Claya. A nie, widzę ich obu. Okej. Ulepszenie broni. Uuu. Obrzyn strzelba bojowy, mały pistolet to karabin maszynowy. Okej, dobra panowie. Tylko proszę się nie
You and me, Clayton.
Just like old times, fucking up scumbags.
zgubić, okej?
You know it.
I remember when the nights in Liberty City were all about shows, parties, clubs, and getting fucked up.
Czemu L C P D?
Now it's all about drinking carrot juice and doing yoga. Fucking fruitcakes.
Ziomeczki? Aha. Nieważne, moje ziomeczki są moimi ziomeczkami, więc wiecie jak jest. Ech. No cóż. Ale to moi kumple, tak? Hmm. <clears throat> Ale dziwne, że ze Strikera nie mogę korzystać, a z Obrzyna mogłem. A nie właśnie, no nie wiem czego ma dotyczyć, czy to sprzedaży tej heroiny, czy co? Bo tak trochę te wątki tutaj tych lostów i tego wszystkiego to tak zmierzają donikąd, no. Ogarnęliśmy sobie pozycję w gangu. Wykonujemy questy do tej Elżbietki, ale do czego to nas ma doprowadzić, to nie wiem.
Well, I gotta go take a shit now, so listen to these messages while our country
I dziwne, że jeszcze Ray się do nas nie odezwał. Myślę, że powinien. W sprawie tych diamentów. Bo to jest tak naprawdę wątek, na który ba-, najbardziej czekam, bo chciałbym wiedzieć, jak, jak to wszystko się potoczyło, nie? I dlaczego, y, Johnny oszukał Niko z tą kasą, nie? I sobie uciekł wtedy. Czy się dowiedział, że my faktycznie wtedy tamtego gościa sprzątnęliśmy? Znaczy, tak mi się wydaje, że sprzątnęliśmy, bo jak on mówił o Serbie czy Polaku, no to to pasuje do Nika, nie? Ale... Czy faktycznie tak było, to ja nie pamiętam. W tej grze za dużo osób sprzątnęliśmy. No, dawaj.
Déjame, suéltame.
What?
Yo no tengo perico, tú no entiendes. Yo solamente vine aquí para ver el statue de Happiness.
Huh? Habla inglés, huh? Habla, I'm gonna suck American penis when you get into holding.
Liberty Swingers, good team, eh?
Wow. Drug mule skanks ain't usually this cute. This is gonna be fun.
Hey, yo!
Come on, baby.
Yo! I don't know about you, but the America I believe in doesn't deport hard-working young girls like this one.
Yeah, well, the only thing this girl works hard at is swallowing bags of coke and in a minute, blowing me. So, uh, sir, excuse me.
Oh, yeah? Cool. Hey! Ho- hold on. Your name Marta?
Sí, sí.
Uh, Come on with me. Come on, keep your head down.
Ay, Dios mío.
Co tu się dzieje, ty? Wow.
We got a damn police copter on our tail!
Wow. Ty, no tego to się nie spodziewałem, że to aż tak na grubo pójdzie.
Fuck you! Fuck you! We got a chopper on us!
No mamy śmigłowiec. Wow. A mamy tego? Czekaj.
Kill me!
No. Proszę bardzo.
We ain't walking out of here!
Dawaj mi mój motor.
I need to find us some wheels!
Czy to mój? Nie, to nie mój.
Así se hace.
Ale dobra, trudno.
You drive good, John.
I must lose these policemen, yes?
Dobra, damy radę. Lepiej do nich nie, strze- nie strzelać, bo tylko pogorszymy sytuację. Mm. O nie, tędy wyjadę na autostradę.
Mierda! Esta ciudad está llena de tongos.
Stary, ja nie wiem, co ty mówisz, ale okej. Ale się śmiesznie zrespili. Dobra, ważne, że nie spadliśmy z motorka.
Good boy.
Los hombres no tienen ni puta idea de cómo manejar.
Okej, panowie, możecie tak jeździć. Mi to nie przeszkadza. Ja będę sobie uciekał przed policją. A wy sobie będziecie tak
¡Vámonos, Johnny!
ubijać się. Dobra, ej, czy ja zjeżdżam? O nie!
¡Estás trabado, Johnny!
Co tu się wydarzyło, ty? Siadaj! Teraz jestem w dupie. Ej, czekajcie, gdzie ja jestem? Okej, jestem tu, czyli normalna droga też jakaś powinna być. Spierdzielamy tędy. Uciekaj! Dobra, trzeba jeździć chodnikami, bo te ulice są zbyt zatłoczone dla mnie. Ewidentnie. Trzy gwiazdki to trochę dużo. Mógłbym zmienić na samochód i...
No more police. Muy bien, Johnny.
I co? I przefarbować go, ale... Kurde! Z dupy się tam pojawił.
Muy bien, otra.
I nie chodzi o tego youtubera.
Métele. Let's go, Johnny.
Yy, jakby tu jechać? Yy, hmm. Oj, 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 oj. Ten motor tak jakoś nie chce ze mną współpracować, tak jakbym chciał.
Oh, American drivers.
Ej, no! Cholerny helikopter!
Good boy. Los hombres no tienen ni puta idea de cómo manejar.
Zostawcie mnie! Odczepcie się! Nic nie zrobiłem! To oni mnie zaatakowali.
Vámonos, Johnny.
No nie! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Coño, Johnny.
No! Co za gówno, ty! W tym tempie to ja tam nigdy nie ucieknę. No.
I got a plan. Let's get the fuck out of here.
No, proszę bardzo. Co jest? Nie to chciałem! A, no wstawaj! Dobrze, no wstawaj! Jedź!
Carajo. The police are mamones, man.
Dobrze, teraz uciekamy. Mam nadzieję, że nie dostaniemy kolejnego
Estás trabado, Johnny.
helikoptera. Oh, przynajmniej się uda.
Así se hace. You drive good, Johnny.
No nie wiem, czy tak dobrze prowadzę, ale może nam się uda. Dobrze, uciekliśmy. O nie.
Let's go, Johnny.
O! Było blisko. Już mi niewiele zdrowia zostało.
Me take you back, Liz house. Comprende? You, Marta, your first time in Liberty City?
Liberty City, swingers, baseball, la estatua de felicidad, las mujeres feas, los políticos lascivos, la delincuencia armada, la ciudad más ensimismada del mundo. Sí, Liberty City.
<laughs>
Liberty City. Very good. You learn good. I mean, you're learning very well.
Usted no es exactamente lo que esperaba, señor Johnny. Y ahora vamos al hotel de cinco estrellas.
Me no habla mucho Spanish, lady.
Necesita una ducha después de esta bienvenida tan perra. Uf, estoy mareada. ¿Tiene idea de cuántos condones llenos de perico hay en mi intestino delgado?
No.
Espero que nada se haya roto.
No speaky e Spanish, Marta. I'm sorry.
O, matko! Dlaczego ty połknęłaś kondomy z kokainą? Ja się, no ja rozumiem, że tak się yy, przewozi narkotyki.
Fuck me!
Ale gdzie? A czy ty w ogóle masz ręki?
Incoming, incoming!
Ej, no to tak wygląda, ona nie ma ręki. Czy to tak się zgliczowało? Co jest z tym motorkiem?
We're taking fire!
Aha. Ech, dobrze. Ej, nie to chciałem zrobić.
Where you wanna go?
Yy, nie to chcę zrobić, bo ona... Aha, ona jedzie ze mną, to mógłbym tak zrobić, ale dobra, weźmy sobie tą taksówkę tak po prostu. Kolego, oddaj samochód.
Someone's got a hard on for us!
Pogubiłem się troszeczkę. A nie, no ma dwie ręce, to tam to tak dziwnie wyglądało. Ej, ale czajcie, chyba motor mi się zepsuł. Do tego stopnia, że przestał jechać. No. Czegoś takiego to się nie spodziewałem. Na pewno w piątce czegoś takiego nie było. No jestem pewny jak sto pięćdziesiąt, nie? Uuu. No pasuje ta muzyczka, ale... Ja bym chciał dojechać do celu. Bo... O, już jesteśmy na miejscu. No patrzcie, niedaleko nam motor wysiadł. Cześć.
Okay, here we are.
Aquí. Bueno, gracias, Johnny. Nos vemos pronto.
No, dzwoń Elizabeta.
Na pewno zadzwoni. Ja nie wierzę, że nie zadzwoni.
This city breeds stupidity.
Serio? Czyli mamy w takim układzie questów. Żadnych. Nie wiem, ktoś musi zadzwonić. Tak czy siak możemy jechać sobie zapisać.
What I'd give to be on my bike.
O. Widzicie, zadzwoniła. Mam robotę dla ciebie i Malca. Wpadnij do Liz. Okej, ale mamy prawie trzydzieści minut. Więc ja nie będę zaczynał kolejnego questa.
What is it with this town and shit driving?
Yy, w kolejnym odcinku sobie to yy, zaczniemy. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to było G T A cztery. Widzimy się jutro. Pa, pa!